Ja przyjechałam tu jako po raz pierwszy z moim przyjacielem na bal karnawałowy i muszę powiedzieć, że no, zjechali się ludzie z całej Polski, nie znający się dotychczas. I tu dzięki no, w ciepłej, miłej atmosferze bardzo się miło poznaliśmy jeszcze przed balem, w trakcie balu i po. I okazało się, że tworzymy taką jedną wspólną rodzinę. Stąd taki ciepły klimat stworzony przez właścicieli tego miejsca no, bardzo sprzyja no, dobrym myślom, zabawie, no, wymianie poglądów. Po prostu tutaj staramy się oderwać od codzienności. To miejsce jest prawdziwą enklawą, w której odpoczywamy, w której no, snujemy swoje marzenia i rzeczywiście to miejsce zaraża. Zaraża o tyle, że pojawiwszy się po raz pierwszy, mieliśmy wielką ochotę przyjechać tu ponownie. I zresztą spotkaliśmy tam jednych z uczestników balu, pojawiając się tu po raz drugi i okazało się, że czujemy się tu naprawdę bardzo dobrze. Słoneczko urzekło mnie i samym usytuowaniem. Jest to prawdziwa enklawa w tym regionie. Jest to wspaniała atmosfera, która jest zasługą naszych właścicieli. I właściwie jest to takie miejsce, do którego się chętnie wraca. Dlaczego? Dlatego, że jest to rzeczywiście duże takie nastawienie na pełną odnowę biologiczną, no, psychiczną, fizyczną i różnorodność zabiegów. To znaczy, począwszy od możliwości korzystania z basenu solankowego i całej gamy zabiegów fizykoterapeutycznych, możliwość no, wyłączenia się i no, dbałości o formę psychofizyczną. Także no, wydaje mi się, że to jest najlepszy sposób na szlifowanie lepszej formy psychofizycznej.